Cześć wszystkim! Super, że jesteście. Mam do was pytanie. Czy piętnaście minut na słońcu naprawdę wzmacnia kości? Czy to kolejny internetowy mit? I co lepsze dla kości? Słońce czy witamina D z diety? Zostańcie ze mną, bo odpowiedź może was zaskoczyć. A więc tak, witamina D to, to prawdziwy bohater, jeśli chodzi o, o budowanie mocnych kości. Pomaga organizmowi wchłaniać wapń i fosfor, czyli mówiąc obrazowo cegły i zaprawę naszego szkieletu. A niedobór witaminy D może prowadzić do osłabienia kości, krzywicy u, a, u dzieci, dzieci, dzieci czy um, osteomalacji u dorosłych. I uwaga, witamina D wpływa na ponad dwa tysiące genów w naszym ciele. To dopiero wpływ na organizm. Skąd brać tę cudowną witaminę? Ze słońca. Dokładniej, promienie U V B padając na skórę zamieniają substancję chemiczną zwaną siedem dehydrocholesterol w witaminę D trzy. Ten proces trwa kilka godzin, ale jest haczyk. W Polsce działa to tylko od maja do września. Przez resztę roku słońce jest po prostu za słabe. Co więcej, ciemniejsza e, skóra e, potrzebuje jeszcze więcej słońca, a wraz z wiekiem nasza skóra produkuje mniej witaminy D. Nawet w U S A około trzydzieści procent ludzi ma niedobór witaminy D latem. Szok, prawda? Dobra, to czy możemy po prostu zjeść drogę do, do zdrowych kości? Tłuste ryby, żółtka, jaj i niektóre grzyby wystawione na działanie promieni U V zawierają witaminę D, ale szczerze mówiąc niewiele. Ciekawostka. Zanim poznano rolę światła słonecznego, lekarze leczyli krzywicę tranem, jak za dawnych lat. Niczym nasi dziadkowie na wsi. Obalamy mit. Siedzenie przy słonecznym oknie nic nie da. Szkło blokuje te kluczowe promienie U V B, więc żadnej witaminy D dla was. Chcecie to sprawdzić? Wyjdźcie na a, zewnątrz na piętnaście minut między dziesięć zero zero a piętnaście zero zero. Ustawcie minutnik i zobaczcie, czy a, poczujecie się bardziej energiczni. I jeszcze coś niesamowitego. Witamina D jest magazynowana w tkance tłuszczowej, co oznacza, że niedobory mogą się podkraść niezauważalnie. A koty? One produkują witaminę D w sierści i zlizują ją podczas pielęgnacji. Natura jest dziwna, prawda? Jaki jest więc werdykt? Słońce jest mistrzem, ale pogoda i pory roku mogą być problemem. Dieta pomaga, ale... ale czasami suplementy są konieczne. Wypróbujcie eksperyment ze słońcem i dajcie znać w komentarzach, co zauważyliście. Nie zapomnijcie subskrybować i dołączyć do mnie na kolejne eksperymenty i zdrowotne triki.